Interex Katowice, Mariusz Czapnik, dzień dobry. Krótkie takie porównanie dwóch przepływowych ogrzewaczy wody w podobnej klasie, czyli Kospel P P P P P E cztery M oraz Stiebla, a w Stieblu jego odpowiednikiem jest P O osiemnaście dwadzieścia jeden dwadzieścia cztery. Zobaczmy sobie najpierw może na wymiary, czyli jeżeli chodzi o szerokość ogrzewacza, to Kospel ma dwadzieścia pięć centymetrów, Stiebel ma około dwudziestu dwóch centymetrów. Wysokość jest podobna, około czterdziestu ośmiu centymetrów jednego i drugiego. Natomiast już jeżeli chodzi o głębokość, to tak, to Kospel tak około dwóch centymetrów jest głębszy. A Stiebel ma, tutaj mamy około dziewięć centymetrów. Zobaczmy sobie, jak one w środku wyglądają. To jest Stiebel i nie ma tutaj przypadku na pewno. A tutaj mamy Kospel. Jak to tu wygląda zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku? Może najpierw omówimy Kospel. Mamy przyłącze elektryczne od góry. Tutaj mamy wejście przewodów. Możemy również mieć od dołu wejście elektryczne i ono jest tutaj schowane, ale wtedy wymagane jest odpięcie panelu, tak aby przyłączyć kostkę elektryczną. A więc jest, następuje jakiś tam demontaż i jakiś montaż. Tak to w firmie Kospel wymyślono. Swojska, swojsko <laughs> brzmiąca nazwa, natomiast właścicielem stuprocentowym Kospela jest firma Viessmann z Niemiec. Jeżeli chodzi o przyłącze hydrauliczne, to tu mamy rozstaw sto i tutaj na co zwróciłem uwagę, no to mamy bardzo minimalne pole manewru i te krótce są sztywne. Są sztywne, nie jest to łatwo, że tak powiem, łatwo, czy łatwo to można dopasować, jeżeli będziemy mieli jakikolwiek błąd montażowy. Ten rozstaw jest sto. W Stieblu to mamy troszeczkę inaczej. Aha, i co jeszcze? Tutaj są te piny magiczne do przełączania mocy.
Bo tutaj mamy podane P P E cztery M siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, ale aby uzyskać wymaganą moc bloku grzewczego, którego mamy tutaj po lewej stronie, no to te piny muszą być w odpowiedni sposób y, poprzesuwane. No jak widać, jest to takie bardzo, bardzo, o tak. I takie są te piny. I zgodnie z instrukcją można je przesuwać. W Stieblu te piny są tutaj, one są wtedy na złączu i te złącze wpinamy, załóżmy dwadzieścia jeden i wtedy ten blok grzewczy ma dwadzieścia jeden kilowatów. A jeżeli chodzi o przyłącze elektryczne, to przyłącze elektryczne mamy oczywiście górne, mamy dolne, ale z hydrauliką mamy łatwiej, bo tutaj mamy ten cały pas odpinany i możemy sobie bardzo mocno regulować i też do ściany mamy o wiele, wiele więcej, także mamy możliwość manewru. W Kospelu jest to minimalna wartość, to jest około jednego centymetra. Tutaj będzie na pewno około dwóch centymetrów w Stieblu, tak aby to przypiąć hydraulicznie. No cóż, i teraz taki ogólny wygląd. Mamy tutaj taki w Stieblu taki typowy monoblok. Widać, że jest to konstrukcja do, dopracowana. Zresztą ta konstrukcja jest na rynku od wielu, wielu lat. Tak wygląda Kospel. Tak, takie są różnice. Pozdrawiam serdecznie i zapraszamy. Aha, jeszcze jedna uwaga. W Kospelu gwarancja wynosi dwa lata. Jeżeli chodzi o Stiebla, gwarancja wynosi trzy lata. Pozdrawiam serdecznie. Do widzenia, do usłyszenia.